Witam Was w kolejnym filmiku dotyczącym kart kipperów. Może na wstępie powiem, że te osoby, które chciałyby przepowiednie z kart kipperów, zapraszam je do kontaktu ze mną na priv. Wszystkie dane kontaktowe są w opisie, ponieważ kippery za jednym rozdaniem mogą opowiedzieć o kilku dziedzinach życia i bardzo fajnie pokazują coś, wydarzenie albo rozwój wypadków bez psychologicznego wgłębiania się w przyczyny, tak jak to ma w zwyczaju tarot. Wracając do karty numer 34, praca, zajęcie, no to to jest karta typowo, jeżeli zawodowa, tak? Przynajmniej dla mnie jest to sygnifikator pracy zawodowej i jeżeli jest pytanie o pracę, więc ja szukam tej karty i patrzę, co jest koło niej. Bardzo ważny jest również dom, w którym znajduje się ta karta i w jakiej konfiguracji z innymi kartami. To są również wszelkie czynności, które my wykonujemy na co dzień i musimy włożyć to w swoją własną energię. Więc to jest nie tylko praca taka nasza zawodowa, ale to może być jakaś, nie wiem, praca w domu, powiedzmy przy tej karcie będzie dom. Więc albo ktoś pracuje w domu, albo na przykład robi remont w domu, też tak może być. I on w przestrzeni swoich czterech ścian, mieszkania albo domu, po prostu odnawia ten dom. Ale to tylko z kontekstu trzeba umieć odczytać po prostu. Albo jeżeli chodzi o relacje, no to wiecie, ta karta mówi o tym, popracuj nad tą relacją, zaangażuj się, pokaż, nie wiem, może, że ci zależy, zrób coś od siebie. To nie jest karta taka siedzę i pachnę. Od tyle, ile wysiłków coś włożysz, tyle wyciągniesz, tak? Czyli jeżeli, nie wiem, pani mnie się pyta, czy ten mężczyzna się do mnie odezwie i gdzieś tam przewija się ta karta, no to tak, on wykona jakiś wysiłek ze swojej własnej inicjatywy, żeby podtrzymać kontakt, nie wiem, napisać, zadzwonić, dać znać, że pamięta i tak dalej. Natomiast wiecie, jeżeli przy tej karcie pojawią się jakieś negatywne karty, na przykład karta choroby, albo karta śmierci, albo karta, nie wiem, dziecka, to też są różne sytuacje życiowe, to może mówić oczywiście to, że ktoś jest na chorobowym z powodu, nie wiem, jakiejś poważnej choroby, wypadku, czegokolwiek, ale może też mówić o zwolnieniu z pracy. Wszystko zależy od kontekstu.
Albo że komuś się przestało chcieć inwestować w relacje, zabiegać o relacje, zabiegać o drugą osobę. Wszystko, tak jak mówię, zależy od kontekstu. Bardzo dobrze, jeżeli przy tej karcie jest jakaś karta inna finansowa, to wtedy i jest pytanie o pracę na przykład, tak? To wtedy wiadomo, że z tej naszej pracy zawodowej będą dobre pieniądze. Ona będzie przynosiła nam przynajmniej satysfakcję finansową, że o pieniądze nie musimy się martwić. Natomiast jeżeli, wiecie, i będzie na przykład karta więzienia albo, tak jak mówiłam, choroby, no to może te zarobki albo nie będzie podwyżki, albo te zarobki nie są satysfakcjonujące. Też może się zdarzyć tak, że ktoś po prostu myśli o tym, żeby zmienić pracę ze względu na kiepskie warunki finansowe, tak, na zarobki. Ta karta jeszcze mówi o wysiłku fizycznym w sensie sportu. Czyli jeżeli na przykład macie klientów albo klient zapyta się o coś tam związanego ze sportem, nie wiem, czy startuje w jakichś amatorskich wyścigach, no cokolwiek, to ta karta również jest tego sygnifikatorem i należy spojrzeć, co się wokół niej znajduje i ewentualnie można odczytać, czy nie wiem, coś się wygra, czy będzie się pierwszym, drugim, trzecim albo nie wiem, na ostatnim miejscu. To jest również, słuchajcie, powietrze. W tym sensie, że jeżeli pytanie nie dotyczy ani pracy, ani sportu, ani, nie wiem, zarobków, tylko jakiegoś tam, powiedzmy, spędzania wolnego czasu, to ta karta sugeruje nie siedź w domu, tylko wyjdź, pójdź na spacer, wykonaj jakiś wysiłek fizyczny na powietrzu. W niektórych częściach Polski mówi się na polu, a w innych na dworze. Więc nie wiem, jak to u Was bywa, bo u mnie całe życie mówiło się idę na dwór. Na pole my nie chodziliśmy, my wychodziliśmy na dwór. Więc jak jest u Was? Powiedzcie mi, napiszcie w komentarzach. Tak więc to jest wysiłek naszych mięśni gdzieś poza murami domu, budynku. Nie wiem, aktywne spędzanie urlopu, też może tak się zdarzyć, że Okaże się, że zamiast leżeć na plaży, to interesuje nas to, co jest w okolicy i zwiedzamy. Albo ktoś w ogóle preferuje aktywny urlop. No i przy innych odpowiednich kartach można też odczytać, jakiego rodzaju będzie to wysiłek fizyczny, nie wiem, hobby, czy no nawet spędzanie tego czasu na zewnątrz. Jeżeli chodzi o pytania dotyczące, bo czasami zdarzają się takie pytania, kiedy będzie ślub, kiedy będzie, nie wiem, tam dziecko, to ta karta sugeruje, trzeba włożyć w to wysiłek. Czyli żeby było dziecko, to trzeba po prostu ćwiczyć. Chyba że ktoś nie ma partnera, a zadaje pytanie, kiedy będzie dziecko, no to tym bardziej ta karta mówi o tym. Najpierw trzeba kogoś znaleźć i potem ćwiczyć, żeby było dziecko. Natomiast kiedy będzie ślub? No to będzie wtedy, kiedy wszystkie drobiazgi po kolei się wykona, wszystkie zadania związane ze ślubem i też będzie zaangażowanie drugiej strony i chęć przede wszystkim, no bo ta karta nie mówi ani tak, ani nie. Ona mówi tyle, ile włożyłeś pracy w to, tyle wyciągniesz z tego, tak? I dobrze, gdy koło tej karty znajdują się same pozytywne, więc może się okazać, że ten nasz wysiłek będzie łatwy, przyjemny, nie wiem, nie będzie trudności po drodze, gładko pójdzie, tak? No i wtedy można powiedzieć, tak, ślub będzie tak, jak pani się czy tam pan spodziewa w tym terminie i tam po drodze nic się nie wydarzy. No ale jeżeli są jakieś karty negatywne, no to trzeba się spodziewać, że może dwa razy więcej wysiłku będziemy musieli w coś włożyć. Albo porzucić temat i na jakiś czas i do niego wrócić, tak? Za, nie wiem, tam tydzień, dwa miesiące, trzy, pół roku. Także wiecie, wszystko zależy od okolicznych kart. W kiperach tak jest, że z jednej karty niewiele się powie, jeśli nie ma się kontekstu innych kart. I dlatego kippery najlepiej rozkładać wielką tablicę i wtedy ma się wszystkie karty przed sobą i można nieskończenie długo o tym gadać, tak? Z różnymi kombinacjami. Także to chyba było wszystko, co chciałam Wam powiedzieć na temat tej karty. Ona jest neutralna, pamiętajcie. Tylko pamiętajcie też, że trzeba włożyć w to pracę swoich własnych mięśni, więc czasem może być ciężko, tak? Możemy się urobić po łokcie. To chyba że są pozytywne karty wokół niej, czyli no nie wiem, pójdzie gładko, tak? Myśleliśmy, że będzie ciężko, a poszło łatwiej niż myśleliśmy.
Ta karta jest neutralna, ona nie mówi, że coś jest pozytywne, negatywne, więc ona nie zakłada z góry, że coś jest dobre albo złe. O, może tak powiem. Dobrze, dziękuję Wam za dzisiaj, dziękuję Wam za uwagę i do następnych filmów.